O.
No i co, co robisz?
To jest ultra omega giga trollge.
No. <laughs> What you know about... Wiecie, co, co trzeba zrobić?
No.
Trzeba pójść do jaskini po dynamit i wysadzić zająca.
Myślałem, że całą osadę.
<laughs> To przy okazji. Ty, tratwa. Ale to nie jest serio, ale my nie gramy w rafta tutaj.
That was useless. Ale bym zjadł kanibala.
<laughs> To już jest uzależnienie. Czy mam jakieś mięso? Cokolwiek? Mam skórę.
Dobra, zrobiłem nam platformę obywatelską.
Mam dwa zęby, na chuj mi zęby.
<laughs> No nie wiem, może ci brakuje trochę.
<laughs>
O kurde, jest problem. <laughs>
Ej, bo on tymi saniami znowu do rzeki się wpierdolił i trzeba kolejne robić.
Idiota.
<laughs> Nie mogę.
Ale nie, nie to chciałem zrobić.
Weź go zbanuj.
Ja, ja chciałem nimi na płot wjechać, a one wleciały. Już się nie da ich wyjąć.
Masz bana.
Już się nie da ich wyjąć. Daj mi grę przynajmniej zapisać.
<laughs> Kund, masz bana.
Nie jestem aż tak głodny. Sorry, to myślałem, że to kanibal kolejny.
<laughs>
dwanaście procent sanity.
<laughs> Tutaj?
Tu.
Mamy to!
<laughs> Tu.
Zero sanity!
Ej, nie, poczekaj, ja, ja go postawię. Inaczej, czekaj.
Dobra, to postaw go inaczej. Tak, żeby od razu z tej rolki byś mógł do niego wejść.
Yy... No, czekaj,
O.
Mamy zero sanity.
weź go wywal.
Czekaj.
Weź go wywal.
Kund, masz zero sanity?
No a wiesz, to zyskałem przez zero sanity? Totalnie nic.
<laughs> Achievement get. O, no tak, papry paprykarz mnie już miał być dawno temu, by the way.
Nowy członek domu.
No, bez...
N- nowy członek osady Freeza.
Ej, bez kitu on powinien być godzinę temu.
<laughs>
<laughs> Osada mrożona. Ty co jest?
Ej, bo tu lokalsi są.
Coś cię...
Ej, bo...
Ty...
Ej, Kund, jedzenie!
A! Zastanawiałem się, co mnie walnęło, co mnie splombowało za te... Za połowę H P.
Ej, łycha, bo tu lokals jest, chodź, idziemy go napierdalać.
No przecież biegnę za nim cały czas.
Ja miałem całe, całe picie na odwrót. Cały pasek picia na odwrót.
<laughs> On ma... Cześć, wyjmę jeszcze mu tę strzałę. Ma pałkę.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nie pal go, kurwa.
Powiesz, że się ten moment nie nagrał, jak budowaliśmy.
Czemu? <laughs> Gołębia zajebałem w locie.
Mniam. Nie żyję.
Co zrobiłeś?
Kanibal mnie sklepał.
<laughs>
<laughs> Ale mamy, ale nubek.
Ale noob. Wykurwaj. Ruro jebana. Jest! Na dziwkę ją walimy.
Ale mikser ma robiony. Nie wiem, członek ekipy Freeza. Znaczy osady Freeza, przepraszam.
<laughs> Dołączysz, będziesz od teraz częścią tej osady.
No będzie, bo już jest tyle ich wiśni.
No to co, nakurwiamy?
Ja nie wiem, czy to oni mają sen teraz postrachem tego, tego, czy, tylko, czy my.
Nie, mi się wydaje, że my.
Całej wyspy. To nie jest normalne, że bierzemy każdego po kolei i odcinamy mu wszystkie, wszystko, co ma. Potem wieszamy to sobie na, na tych, na patykach, żeby to potem zjeść.
Ty tam jest, tam biegnie jebany.
Ty już nie przeżyjesz w tym lesie.
Ale mu najebę z pałki ojca.
Z tego lasu nikt nie wychodzi. Żywy.
Ty, tu jest jeszcze jeden obok. Ty, tu jest ich trzech, ej, łycha!
Trzech! Ja wolę dwóch naraz.
Ej, łycha, bo to jest ich trzech. <laughs>
Teraz nie bałem.
Ja na ławeczce odpoczywam, zostawcie mnie.
Wypierdalaj. Dobra, zdechł. Czekaj, rozcinam go już na, na części.
A, w sumie dobry pomysł. Weźmiemy tylko jednego, trzeba będzie wziąć.
Jest jedna rączka. Druga rączka. Nóżka. I ostatnia nóżka. Dobra, gdzie jest ten ostatni? Daj mi go, kurwa.
Tam leży, tylko jego się... No weź mi zostaw tego, jeszcze nie poszatkowałem.
<laughs> No dobra. Przygotuj go do końca. Gdzie jest ten drugi? Tu jest. Tego, tego zapierdalam do obozu. <laughs> Do, do domu, do domu ekipy Mrożona go zabieram.
Tak.
No mamy nowego członka.
Uuu, stary drzewo, znaczy ojciec.
Czekaj, czekaj, nie było. Zróbmy jeszcze fake powitanie. <laughs> Zróbmy jeszcze fake powitanie jak u Bladiego. Czekaj, tylko muszę...
Elo, elo.
Nie, czekaj.
Elo, elo.
<laughs> Musiałem zdjąć gąb gąbkę, kurwa, i pop filter. <laughs> Mam nadzieję, że zajebiście wyszło. Ej, bo tu lokalsi są, ej. Pięciu lokalsów mnie, kurwa, goni!
Obiad, no wiem, ale... Oba. <laughs> Ale masakrację on ma.
<laughs> Roller.
Rozbierany.
Dobra, bo on strasznie się śmierdział, trzeba go palić szybko.
<laughs>
Ciekawe miejsce i tam siekierę wsadziłem.
Obuchem mu wykurwić. Na pizdę.
Obrykać to mnie walnął więcej razy niż oni.
Ty, jeden tu ma pochodnie, ej, jeden ma pochodnie. Ej, jeden jest albinosem i
Sorry.
Lokalsów.
napierdoli zaraz. Ej, ja umieram.
Uży... Używaj bloka.
Nie, przecież ja kurwa używam bloka, byku.
O kurwa. Ale dziad.
A ja nie używam bloka i mi bardzo dobrze idzie.
No nie, nie użyłem raz.
Podpalającego trzeba pozbyć się, bo jest on ważniejszy.
Ty, bo suka mi zaraz najebie.
Jeszcze żyje. Oni mogą wytrzymać szotu.
Ty, ten jest duży.
Jaki białas.
Ten jest duży.
No i się wyjebał. <laughs> Ale będzie.
Dobra, epic embed fail.
Zbierzmy ich w jedno, w jedno miejsce ich zbierzmy. W jedno miejsce ich zbierzmy najpierw.
No to tutaj przy tyrolce.
Gdzie jest paler?
Ale się jara zajebiście, chłopak. Podjarany.
Gorący chłopak.
Dobra, ten też jest bez wszystkiego. Ja pierdolę. Ej, bo to jest jeszcze jeden ten. Ujebmy
A ten duży.
Kobieta tam.
mu nóżki. Ej, nogi mu ujebać.
<laughs> Już za późno.
Kurwa. <laughs> Ale go ujebał. Essa.
Co? Ten co go z ogniska wyjął?
<laughs>
<laughs>
Dobra. Ale łatwo.
Mniam. Obiadek. Nie wiem, dziwne strasznie jest to, co robimy.
<laughs> Nie no, mi się tam podoba. <laughs>
Mi też, ale... Wyobraź sobie, że na odcinku główne co się dzieje, to cięcie kanibali na części. Ale kto tak zostawił jeszcze całości prawie jednego?
Ja już nie, ja już nie, nie ciąłem tego jednego, bo miałem full E Q.
O super, coś się rozpadło.
Dostałem achievement za rozpierdalanie kanibali na części. Dobra, i chuj na kości go wyjebujemy w tym momencie, łatwo.
To już pewnie go dawno dostałem ten achievement. Po drugie w nocy jesteśmy w stanie spotkać więcej lokalców.
Nie <laughs> wiem, czy chce
Co wiąże się z większą...
Mm.
nam się z nimi napierdalać.
Co wiąże się z większą ilością obiadów.
Dobra, to co, to idziemy, nie?
Mi się wydaje, że to będzie świnka na początku.
O kurwa.
Haha! Nie, to jest... Nie, to jest...
A to jest cipek.
Nie! To jest siekiera darmowa do drzew! Dwie darmowe siekiery do drzew. Patrz, jak on drzewa fajnie będzie ciął.
O kurwa.
<laughs>
Jaki świderek! Dobra, proponuję jednak uciekać.
Plus jeden. Nawet jeleń spierdala, to my też.
Tylko może nie do bazy, może nie do bazy. Chodźcie w lewo.
Ej, oni was gonią, a nie mnie. Do jaskini, do jaskini.
O, gdzie jest ta jaskinia?
Tyrolką?
Wózek nam wystrzelił!
<laughs>
Dobra, wykiwałem idiotę.
Czyli tego nakurwić na, na dziwkę.
Tak, zabijemy go. W tym momencie go mordujemy.
O kurwa, pół H P mi zabrał.
O kurwa, ja nie żyję już.
Dobrze, pali się. Podpalonej. Dobra, pali się znowu. Jest, zabiłem go!
No już zaczynam cisnąć.
Pokczam.
Jeszcze jeden. Zaraz wam przyniosę kolegi.
A byłem szybszy, S?
Ubrałem się w niego.
O, idzie kolega drugi. Macie towarzystwo? On dostał ode mnie już trochę ze strzału.
Czekaj. Ła, szary ekran, moment.
Patrzymy.
Ej, zdechłem! Zdech.
Właśnie, zbierajcie zbrojkę z niego i ubierajcie się w nią najlepiej od razu.
Creepy armor.
Bo to jest najlepszy armor w grze.
Bog.
Gdzie, co to jest za armor? A, creepy armor. Equip.
W sumie to nie wiem, po co my przed nimi uciekaliśmy.
<laughs> Nie, zostań najebani na sukę.
Ciągnęliśmy ich przynajmniej w lepsze miejsce.
No, dobra, to idziemy dalej chyba, nie? Lecimy, lecimy. Na sukę ich walimy.
Co się dzieje?
Mm. Nie, oni są po prostu gwałceni tutaj. To jest drugi, ej, to jest jeszcze jeden.
Nie wiem. Lukas T V z Buniem. Moment.
<laughs> Lukas T V i Bunio.
O kurwa.
Yikes.
Ahaha, dobra! Akwalung.
<laughs> Już? Wow, bardzo szybko.
Teraz tylko karta i możemy kończyć grę.
<laughs> Nie, tylko nie płody.
Wiesz, że one jak cię walną mocno, to one shot.
Wiem.
O kurwa, jakie dziecioki.
Ale dużo I Q to one nie mają.
Jak nie mają.
Już jednego wyjebałem. Tu do góry?
Tu góry i tu jest chyba wypłyniemy w tym jeziorku. Tak, wypłyniemy w tym łabędzim.
Dobra.
Widziałem pewne item, pewne rzeczy pod twoją tą. Zobacz, gdzie jesteśmy.
PogChamp. Wiesz co, wiesz co idę zrobić?
No.
Zaraz zobaczysz. Boże, te kaczki są niedojebane pikselowo.
To jest najgorsze, że paprykarz tam został.
Ty, kurwa, czemu nie...
Tak. Czekaj, już ci pomogę.
Jest, zabiłem. Ej, wróciłem i widzę napierdala...
No i właśnie dobrze!
<laughs> Ptaszek mi usiadł na rące, a tu trzy mutanty idą, wypierdalam stąd.
Nie, zabijamy je.
<laughs> Dobra, czekaj, wezmę flarę. Patrz to. <laughs> Czekaj, wpierdalam go do wody. <laughs> Do wody go.
Uważaj, uważaj! Ktoś lepę.
O kurwa! On się tu zbugował?
Tak.
Fajnie, bo oni obydwoje nas zdychają w wodzie.
Czej, on nie dość, że jest w wodzie, to jeszcze jest podpalony. Dobra, zdechł.
Właśnie straciliśmy przez to trójkę z nich.
Dobra, chuj, chociaż nie, chociaż zdechli. <laughs>
Ale w idealnym momencie wróciłeś, bo ja musiałbym się sam z niej klepać.
To jest jeszcze jeden. Fagas jebany. Ty fagas.
Mały idiot. Przeciwnik za, za słaby dla nas.
Ej, bo mnie zaraz zajebie. Bo ma za szybki... Bo on jest za szybki.
No chyba cię głowa boli.
Jebany. No to co, press E...
Wyobraź, patrz.
Press E to restart?
No. Znowu będę kimś innym.
<laughs> Ja pierdolę.
Ja zrobię screena sobie.
<laughs> Gwiazda...
Mogę już podpalić.
<laughs> No ej, mu, e, Kunt jest mutant w lesie.
Bo oni już będą teraz na, na, napadać, te mutanty nas.
No to idę po niego.
Dotarliśmy do momentu, gdzie mutanty się pojawiają.
A nie, to normalnie. Nie, jest jeden, jest jeden, chodź.
Czekaj, bo jeden są drewna. To najgorszy jaki jest według mnie.
Znaczy jest ten, który robi kosiarkę. Jest, rozjebał drzewo jedno.
No to, to zrób kosiarkę z niego.
No się kurwa to robię!
Bo go nie wprowadź do bazy, to
Kosiara.
Tylko czekaj, bo go wyruchałem, wyruchałem go na mental, bo wszedłem na kamień.
będzie problem. On one-shotuje...
I on nic mi nie może zrobić.
No, on nam one-shotuje budowlę.
Czyli bo obok niego jest jeszcze drugi taki debil. O kurwa, pucha, pucha!
Chora dostał. Teraz będzie nam kosił więcej.
Czekaj. Ja pierdolę. <laughs> Powinien być taki poradnik na Steamie <laughs> do uży- ten jak używać zombiaki na te y, kanibali i mutanty na swoje własne potrzeby. <laughs> Ale zajebioza, się tak dawno tak dobrze nie bawiłem.
On się już poddał.
No. Dobra, jest. Ty, zduplikowaliśmy se to.
Bo to nie, i tak jest dla kilku osób.
Poger. <coughs> Łatwo.
Teraz tu wózkiem trzeba przyjechać.
<laughs> Ty, bo gołąb na nim usiadł.
Ty, ta gwiazda się nie zjarała.
E, bo tu trzy ptaki na nim usiadły i wszystkie dostały one shota.
To, to, to wcale nie tak, że nagrywamy siedem dziesięć godzin gameplayu pod rząd, a potem go tniemy na części. To tak wcale nie jest, w ogóle my się spotykamy za trzydzieści minut.
<laughs>
Pograć The Forest.
W The Las. Naszą ulubioną grę familijną.
I potem... I tak się spotykamy wszyscy dwa tygodnie ogólnie. To wcale nie tak, że nagrywamy dziesięć godzin gameplayu i go potem tniemy na części.